Witam Was wszystkich. Dziś, jak widzicie, znajduję się na bardzo kameralnym, małym łowisku i dziś moim celem jest złowienie lina na feeder. Wiadomo, że występują tutaj również inne gatunki ryb. Z tego co wiem, jest leszcz, jest karaś, jest karp, także postaram się te gatunki ryb wyselekcjonować. Jeśli chodzi o metodę łowienia, łowię dziś feederem i co ciekawe, łowię feederem z użyciem tylko i wyłącznie białych robaków i kukurydzy. Mam przygotowane dwie wędki, ale nie będę łowił dwoma wędkami, ponieważ po prostu jest mi niewygodnie, z racji tego, że jedną wędkę rzucam na drzewo za mną, na brzozę, a drugą na prosto przed siebie. W miejscu na prosto przed siebie występuje górka podwodna i właśnie na spadzie tej górki zamierzam ulokować jeden z zestawów. Natomiast za brzo- na wprost brzozy jest płytko, metr wody, płaskie dno i te dwa miejsca zanęcę i zobaczę, gdzie te liny będą żerować. Na wprost mnie jest około dwóch i pół metra głębokości i się wypłyca tak gdzieś do dwóch metrów, taki spad od dwóch do trzech metrów. Myślę, że e, bardziej bym celował, że, że ryby pojawią się właśnie na tej głębszej wodzie, ale zobaczymy. Pogodę mamy e, bardzo ładną, jest lekko zachmurzone niebo. Myślę, że to wpłynie pozytywnie na żerowanie linów i innych ryb, z racji tego, że takie ryby nie przepadają za zbyt e, prześwietloną wodą. Łowię dzisiaj z użyciem e, białych robaków i kukurydzy, także na wstępie podam koszykiem kukurydzę w czystej ziemi, tylko i wyłącznie w czystej ziemi, bez żadnych zapachów. Ziemia jest tylko nośnikiem tej kukurydzy, żadnej zanęty, aby nie wabić żadnych innych ryb, żadnej drobnicy. I to podam oczywiście w, w te dwa miejsca, a później w czasie łowienia koszykiem do białych robaków będę podawał tylko i wyłącznie białe robaki. Także e, pokażę Wam teraz zestaw, zestawy jakim, jakimi będę wędkował i zabieram się do nęcenia. Koszyk do białych robaków, dwadzieścia pięć gram dronana, e, skrętka Tu akurat zestaw do łowienia na prosto, troszkę krótsza odległość, więc stosuję żyłkę. Przypon z żyłki zero czternaście i haczyk P sto trzydzieści dwa rozmiaru czternaście. Żyłka na przyponie czternaście. Drugi zestaw identyczny, z tą różnicą, że stosuję plecionkę. I właśnie zestawem z plecionką będę łowił na wprost tej brzozy, na płytszej wodzie. To jest troszkę dłuższy dystans, więc tam zostawiłem plecionkę. Jest właśnie pierwsza ryba. Bardzo szybko, po dosłownie czterech minutach od zanęcenia. Powiem szczerze, jestem dość optymistycznie nastawiony, bo ryba się zachowuje tak właśnie jak, jak lin. Idzie do brzegu. Zaraz zobaczymy, co to. Karpik. Mały karpik. Także pierwsza rybka dzisiejszego dnia się zaczepił. Taki niespełna półkilogramowy karpik. Skusił się na trzy martwe pinki.
Delikatnie do podbieraka. Super się zaczęło. Mam nadzieję, że ryby dalej dopiszą. I właśnie z tej płytkiej linii, co ciekawe. W ten sposób właśnie roluję białe robaki, żeby one były martwe. Martwe robaki są e, nieco selektywniejsze. Małe ryby nie pobierają tak chętnie e, nie ruszających się przynęt. I na taką przynętę skusił się ten karp. Teraz do koszyka umieszczam, wsypuję białe robaki. Tak to wygląda. Dosłownie minuta po wrzuceniu zestawu. <laughs> Niesamowita sprawa. Chyba wybór tego miejsca nęcenia okazał się strzałem w dziesiątkę. Znowu karpik. <laughs> Niesamowita sprawa. Minuta po wrzuceniu zestawu jest kolejna ryba. Ten również dość głęboko połknął. Uderzenie było atomowe. <laughs> Taki karpik. Półkilogramowy karpik. Ok, wypuszczamy. Chyba lin. Nie, karpik, karpik. Się zamienił w wodzie, ale nie. To troszkę większy karpik. Ten już kilogram ma.
Trzy karpie w osiem minut. Super sprawa. Nie chcę ich do siatki wkładać z racji tego, że, że po prostu mogłyby się w niej męczyć. Także każda ryba od razu ląduje w wodzie. Holuję ryby na długiej żyłce, na długim odcinku wolnym, przez to, że łowię plecionką i dzięki dość przyponom zero czternaście. Gdybym mocno napiął, nisko wędkę dał, to byłoby naprawdę łowienie już na sztywno. Na sztywno hol. Jest większe ryzyko, że ryba spadnie. Ładnie zapięty, za wargę. I kolejny karpik. Powiem szczerze, jestem w szoku. Widocznie sobie e, polubiły to miejsce i akurat trafiłem w dziesiątkę. Rzucę jeszcze raz w to miejsce. Jeżeli złowię karpia, z ciekawości rzucę na prosto, zobaczyć co, e, co tam się dzieje. Czy tam jakieś ryby zawitały? Może akurat w tamtym rejonie kręcą się, się inne ryby, no. Zaraz to sprawdzę. Założę teraz cztery białe robaki i do koszyka. Też nie za dużo, bo widzę, że ryb jest dużo. Branie chyba nastąpiło z opadu wręcz. Ale to jest chyba mniejsza ryba. To jest chyba coś mniejszego.
Pod ostatnim filmem z Rajska pojawiło się pytanie, dlaczego mi się korbka kołowrotka kręci w drugą stronę. Po prostu można również tak stosować, taki hamulec. I to jest, wydaje mi się, lepszy sposób na e, szybki, szybkie e, zamortyzowanie odjazdu ryby. Może nie zamortyzowanie, ale jeżeli ryba robi silny odjazd, duży karp, to czasami nie zareagujemy. Gdzieś tam będziemy mieli hamulec przykręcony, bo niekiedy do zacięcia potrzeba mocniejszego, mocniejszego dokręcenia hamulca, a później należy go popuścić. Zapomnimy, wtedy możemy sobie e, szybko przełączyć e, tą małą wajchę i w taki sposób polować. Ryba teraz odjeżdża, ja jej puszczam. Po prostu przytrzymuję palcem. Ok, zrobiłem karpia tam. Więc tak jak mówiłem, przejdę na drugą linię. Zwróciłem na krótszą linię, na prosto mnie. No ciekawy jestem, czy tam będą jakieś ryby. Tam jest troszkę głębiej. To łowisko jest dość głębokie. Tutaj miejscami występuje nawet głębokość sześciu metrów. W tamtym rejonie, gdzie, gdzie łowiłem wcześniej te karpie, jest około metra wody. Tam około dwóch, dwóch i pół metra. No a na środku sześć metrów, ale tam ryby raczej nie występują. Jestem ciekawy, czy właśnie na tej głębszej wodzie jakieś ryby się pojawią. Póki co cisza. Ciekawa sprawa. Gdybym rzucił w tamto miejsce, już pewnie dawno bym miał rybę na haczyku. Cóż, łowię na tej linii już jakieś dziesięć minut. Żadnego brania nie zaobserwowałem. To był zaczep. Także wrócę na e, płytszą wodę. Założę kukurydzę i zobaczę.
Założyłem kukurydzę. Przez dłuższy czas była cisza w łowisku. I dopiero gdzieś po ośmiu minutach nastąpiło branie. Nie było nawet obcierek, nic się nie działo zbytnio. Wróciłem oczywiście na tą płytszą linię. Karpik. Mały, a waleczny. Haczyk bardzo mocno siedzi w rybie. Mam teraz rybę z krótszej linii. Pierwsza ryba z tego dystansu. Strasznie wieje. Ciekawe, co to będzie. Okoń. No proszę. To mnie niestety utwierdziło w przekonaniu, że tam ciężko z białą rybą. Ale okoń całkiem ładny. Około dwudziestu pięciu centymetrów. No ale nic. To nie jest dobra linia na, na dzisiejszy dzień. Zanęciłem na, na dłuższą linię, na płytką wodę. Z tamtego miejsca yy, nie chciałem łowić w tamtym miejscu zaraz po zanęceniu. Sprawdziłem tą krótszą linię na głębszej wodzie. No i teraz wiem już, że tam dzisiaj będzie ciężko cokolwiek złowić. Może później coś podejdzie. Brania trochę osłabły. Może to wynika z tego, że słońce wyżej wyszło i prześwietla wodę. Także wracam teraz na, na płytką wodę. Tym razem założę żywe, białe robaki. Mam nadzieję, że jakieś ryby się tam już pojawiły. Teraz w moim łowisku właśnie chyba szczupak zaatakował coś. Albo okoń, no skoro złowiłem okonia, może to okonie grasują.
I zobaczymy, co się będzie działo. Już w pewnym momencie te ocierki o plecionkę nawet się skończyły, także myślę, że tam po prostu te karpie wszystko zjadły, co podałem. Też nie podałem dużo, podałem trzy koszyki kukurydzy. Więc to dla takiego statka karpi to to jest chwila i już, już jest pusto w łowisku. Ciekawa sprawa, że akurat w tym miejscu się zgromadziły. Dopiero co zanęciłem, już jakaś pierwsza obcierka była o plecionkę. Także ryby, ryby się szybko pojawiają. Już jest obcierka i już zaraz powinno być branie. Łowię już jakieś półtorej, dwie godziny. W tym momencie już słońce jest dość wysoko na niebie. Ryby ewidentnie przestały żerować. Taka pogoda nie jest korzystna do łowienia ryb większych. Ryby większe unikają właśnie słońca, szukają miejsc zacienionych. W tym momencie pojawiają się tylko pojedyncze obcierki. Myślę, że ta ryba się odsunęła, może na głębszą wodę, może gdzieś w toni pływa, szuka swojego miejsca. Spróbuję jeszcze założyć krótszy przypon, bo jednak te obcierki się zdarzają. Może te ryby gdzieś tam przy koszyku pływają, yy, podziubują te, te białe robaki, które z tego koszyka wychodzą, ale nie żerują tak intensywnie, by, by żerować na jakimś dużym obszarze. Także skrócę przypon i może to przyniesie jakiś rezultat. W tym momencie łowię przyponem długości pięćdziesiąt centymetrów. Ja przypon skrócę teraz do dwudziestu pięciu. Wiem, że na zawodach wędkarskich nie jest to regulaminowe, ale nie jesteśmy dzisiaj na zawodach, także można kombinować. No tak, dwadzieścia pięć centymetrów około. Natomiast na haczyk nie założę teraz trzech białych robaków, tylko jednego. W dodatku go przewlekę tak, żeby cały haczyk znalazł się w robaku. W ten sposób zakamufluję haczyk. Jest to dość trudne z racji tego, że haczyk jest gruby, ale o, jest. Ok. Do koszyka wsypię białe robaki. Ok. I zobaczymy, czy teraz coś będzie się działo.
Nie wiem, co to jest jeszcze. I jest lin. Jest. <laughs> Długo wyczekiwany bohater dzisiejszego dnia. Ale jest piękny. Ale jest piękny. Piękny, około kilogramowy lin. Oj. Ach, pełny energii. Branie z opadu. No i jest drugi linek dzisiejszego dnia. Ten już mniejszy, ale też bardzo ładny. Patrz! <laughs> Niesamowite. Szczupak chwycił lina, którego holuje.
Zobacz, co się dzieje, ty.
<laughs>
Co to było? Szczupak?
Dwa w jednym.
Szczupak lina zrąbał? Marcin, to jest twoje?
Hej.
Co? Co? A, godzin parę, ale chyba lepsze. Ja pierdolę.
Taki szczupak takiego lina. Powiem szczerze, pierwszy raz się spotkałem z taką sytuacją, że taki szczupak potrafił takiego lina e, zaatakować i tym bardziej jeszcze się doprowadzić do podbieraka z nim. Niestety szczupak mi wypadł, no nie dał, nie dał sobie zrobić zdjęcia. A lin malutki, no ale co ciekawe, co mnie cieszy, to że udało się zrobić trzy liny teraz pod rząd.
Także widać, że, że one podeszły właśnie na tą głębszą wodę. Na tej płytszej wodzie one no chyba jednak się boją tego słońca. Woda tu jest dość czysta i ryby niechętnie podchodzą na metrową wodę przeszło. Także próbuję jeszcze złowić jakiegoś lina. Pierwszy z nich był największy, myślę, że około kilograma. Dwa kolejne około dwieście i czterysta gram. Fajna sprawa. Coś się dzieje. No widać, że taktyka się sprawdza. Nęcenie białymi robakami. Nie złowiłem jeszcze ani jednej ryby, e, ani jednej małej ryby, typu jakaś płotka, jakiś leszczyk, nic, nic z tych rzeczy. Tylko karp, lin, no i, i szczupak, no. Także taktyka się sprawdza. Na razie nie donęcam kukurydzą, tylko i wyłącznie podaję białe robaki. I myślę, że tak zostanie już do końca. Tylko już raczej się skupię na tej odległości. Na tę płytką wodę już raczej nie będę próbował, bo, bo chyba nie ma sensu. Ok, zakończyłem już wędkowanie. W końcu udało się w stu procentach zrealizować plan. Udało się złowić lina, a nawet trzy sztuki. Także jestem zadowolony. Przede wszystkim e, udało się całkowicie uniknąć brań e, małych ryb. Nie złowiłem ani jednej płotki, ani jednego leszczyka, wzdręgi i tym podobnych. Czego wiem, że tych ryb jest tutaj mnóstwo, tych małych ryb. Także fajna sprawa, że się udało te ryby wyselekcjonować właśnie nęcąc tylko i wyłącznie e, kukurydzą w ziemi i białymi robakami w koszyku. Także taktyka się sprawdziła, udało się fajnie połowić. No i te karpy na początku, które brały na płytkiej wodzie. Dopiero później no, wyszło słońce i, i niestety te karpie tak jakby przestały żerować albo się odsunęły gdzieś wygrzewać się. Także liny wszystkie złowiłem na, na głębszej wodzie. Myślę, że to... No i fajna sytuacja, że jednak ten szczupak się pojawił. Eee, Pierwszy raz tak miałem, że, że udało się tego szczupaka wyholować e, do podbieraka. Zawsze ryba, że ten szczupak puszcza tą na, naszą rybę na haczyku, a tym, tym, tym razem udało się go, go doholować na brzeg. No, wypadł mi z ręki, ale cały szczęśliwy wrócił do wody. Lin też zresztą, nic mu się nie stało. Także fajnie. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w każdy piątek.